Witam, z tej strony Wiśnia. Prowadzę taką małą wspólną hodowlę z Mikitonem. Jest to mniejsza hodowla niż on, bodajże ma mniej zwierzątek niż Mikołaj, ale jakoś postaram się to wszystko fajnie opisać. Zacznę od karmówki, nie mam jej zbyt dużo. Jest tu około, było 5 karaczanów argentyńskich, zostały 3, nie wiem, około 3, 2 karaczanów zostało tutaj. Mam pająki, którymi nimi karmię, więc dość szybko mi to schodzi niestety. Resztki karaczanów tureckich. Według mnie są lepsze niż karaczany argentyńskie. Nie zakopują się, łatwiej jest je pająkom dorwać i są nawet tańsze i łatwiejsze w hodowli. Bardzo polecam taką karmówkę. Dobra, zacznijmy od pająków. Moim pierwszym ptasznikiem, którego dostałem na urodziny, była ta oto Acanthoscurria geniculata. Jest ona na szóstej, siódmej wylince bodajże. Tak mniej więcej powinno być. Mam nadzieję, że tak jest. O, jest to dość pokaźny pajączek. Ładne kolorki i tak dalej. Ogólnie cud miód i orzeszki, prawda? Dobra, jedziemy dalej. Następnym pająkiem jest Psalmopoeus reduncus. Mam nadzieję, że jest to samiec. Nie wiem, jest za wcześnie, żeby go trochę wyseksować, ale jest dość mały, więc wszystko na to wskazuje. O, tam jakiś karaczan mu łazi, którego nie zjadł. Nie wiem, coś nie chce mi jeść za bardzo. Nie wiem, może zbliża się do wylinki. Zakopał się tutaj, nie wiem, tutaj widać odnóże, jeżeli się dobrze przyjdzie. Mam nadzieję, że makro go złapie. A jak nie, no to nic, trudno, nie zobaczycie sobie. <laughs> No i tyle, no. Następnym pająkiem jest Psalmopoeus reduncus też, od Mikołaja. Najprawdopodobniej właśnie jest to samica, jest to dość pokaźny pająk. Jest to na tej samej wylince, a ten jest dużo większy od tamtego. Znajduje się ona tutaj. Oba pajączki są zakupione w Lucky Terra. Pajączek nazywa się Zuzia. No i tyle. Następnym pająkiem jest Holothele incei. Jest to pająk na czwartej wylince. Znajduje się on aktualnie tutaj. Mam nadzieję, że makro go złapie. O. Tak, złapało go makro. Jest to pająk, który lubi sobie popajęczynować. Nie jest to może pajęczyna na poziomie chromki, no ale jednak jakaś jest. Następna Brachypelma albiceps na szóstej wilince. Długo polowałem na tego pająka, jest to naprawdę piękny pająk. Zawdzięczam go właśnie sklepowi Lucky Terra. I cieszę się, że go tam dostałem. Następny pająk jest to Lasiodora parahybana na dziewiątej bądź dziesiątej wylince. Niestety ten skubaniec schował się w swoim dębie i <laughs> nie za bardzo go widać. Może tam jakoś kamerzysta uchwyci, ale mi się wydaje, że będzie problem. Jest to dość spory pająk, ma on około 5-6 cm ciała, centymetrów długości ciała, przepraszam. No i co mogę powiedzieć? Terrarium wymiary 30 na 30 na 20, wykonane w Lucky Terra. Ogólnie co mogę o nich powiedzieć? Zajebista ekipa, zrobią zajebiste rzeczy i ogólnie polecam. Wszystkie linki będą w opisie do filmiku.
Następnym i osobiście moim największym, najważniejszym dobytkiem jest Psalmopoeus cambridgei. Jest to samica po 12 wylince, zbliża się do 13. Będzie to jej ostatnia wylinka, czyli wejdzie nam dziewczynka w dorosłość. Jest to naprawdę dość wredny pająk. W życiu nie widziałem tak wrednego Psalmopeusa. Jak go kupiłem, to prawie mi uciekł mi, biegał mi po biurku, goniłem za nim, próbował atakować pensetę i tak dalej. Zażarta jest. No, je tam sobie karaczana. Nie wiem, coś tam powinno jeszcze, kamerzysta powinien uchwycić, że jeszcze coś tam z tego karaczanka zostało. O, makro złapie, nie złapie. Nie chcę współpracować, trudno. Następnymi zdobytkami są modliszki, bodajże z Prodomantis Aurea, przepraszam. Ta jest bodajże na stadium L1. L1, a ta na L2. O. No. I to tyle, jeżeli chodzi o moją hodowlę. Nie jest to hodowla zbyt pokaźna niestety. No i cóż, stopniowo będę powiększać swoje zdobycze. Planuję zakupić Trapdora Redlega albo Silverlega, zależy od tego, co mi Tomek przywiezie z Chorwacji. No i co? Ogólnie mogę podziękować. Oglądajcie, szerujcie, oceniajcie. Sprzedajcie kopa w dupę. Na razie, cześć.